Proszę Państwa, klub sportowy gminy Chełmża z Kończewic przegrał w dzisiejszym spotkaniu z drużyną Krajny Sępólno Krajeńskie 1-3. Przed naszym mikrofonem szkoleniowiec drużyny z Kończewic, pan Marek Zając. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Jakby pan ocenił to spotkanie?
No niestety, no ja nie ukrywam, że jestem przygnębiony. Tracimy u siebie 3 punkty. Gra wyglądała fatalnie. Znowu proste błędy w obronie. No, indywidualne zaważyły też na wyniku spotkania, uważam. Aczkolwiek no, do przerwy było 1-1, tak? I myślałem, że ten mecz po przerwie będzie wyglądał inaczej. Niestety bramka, którą straciliśmy, podcięła nam skrzydła i skończyło się tak, jak się skończyło.
No dokładnie, 1-0 prowadziła Krajna, następnie z rzutu karnego na remis wyciągnął kapitan drużyny. Co wtedy pan myślał? Czy było taka radość, że o, możemy jednak tutaj powalczyć?
No tak, no wyglądało to, że teraz przejęliśmy inicjatywę, był to dobry fragment gry i uważałem, że zdobędziemy kolejne bramki. Niestety stało się inaczej. Piłka jest okrutna, po prostu mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy ich, a goście bezlitośnie strzelili swoje bramki i byli lepsi. Gratulacje dla nich.
Jeszcze wróćmy do poprzednich pojedynków klubu z Kończewic. Bardzo dobre mecze sparingowe, kilka meczów sparingowych, kilka zwycięstw. Naprawdę z fajnymi zespołami. Mień Lipno trzeba nadmienić, należy nadmienić również klub z Dąbrowy Chełmińskiej, też ciekawy pojedynek i ważne zwycięstwo. No cóż, przyszedł mecz z Radominem i niestety złe wejście w sezon, 0-4, porażka na wyjeździe, tutaj 1-3. Co trzeba według Pana zmienić, żeby zmienić oblicze drużyny, żeby zmienić nastawienie i żeby klub z Kończewic zaczął punktować?
Moim zdaniem no, graliśmy w sparingach dobrze, tak jak pan powiedział. Nic nie wskazywało na to, że taki będziemy mieli falstart na początku sezonu, ale myślę, że będzie dobrze. No, niestety w tej chwili jest taki okres wakacyjny, co chwilę mam inny skład i trenują chłopacy tak jak trenują. Mam nadzieję, że to wszystko zacznie wyglądać tak jak w okresie przygotowawczym i będzie lepiej. Że po prostu ten <laughs> okres wakacyjny się skończy i nasza gra będzie wyglądała lepiej.
Proszę Państwa, Cyklon Kończewice przegrał w dzisiejszym spotkaniu z Krajną Sępólno Krajeńskie 1-3.
Gratulujemy zwycięzcom, gratulujemy również pokonanym, bo dzisiejsze spotkanie było rozegrane w arcytrudnych warunkach. Myśli pan, że w takich warunkach bardzo ciężko się gra?
No oczywiście bardzo się ciężko gra, ale dwie drużyny mają takie same warunki, no i goście pomimo podróży wytrzymali lepiej to kondycyjnie. Być może byli skuteczniejsi i to zaważyło na końcowym wyniku.
Dziękuję serdecznie. Raz jeszcze Krajna Sępólno Krajeńskie zwycięża na wyjeździe w Kończewicach z miejscowym zespołem Cyklonu Kończewice. Kłaniamy się nisko, dziękujemy serdecznie. Pan Marek Zając, trener drużyny Cyklonu Kończewice, był naszym gościem. Do usłyszenia.